Dzień dobry, Pani Edyto.
Dzień dobry, witam.
Znowu się spotykamy na targach, tym razem na Enexie, ale mnie tutaj dziwi ta nazwa, o co tu chodzi?
Przeprowadziliśmy rebranding hurtowni fotowoltaicznej, która uprzednio od 2019 roku była pod nazwą Bruk-Bet PV. Zmiana jest wynikową rozszerzania portfolio naszych produktów, ukierunkowywania się nie tylko też na rynek krajowy, ale zagraniczny oraz w strategii długoterminowej budowanie kompleksowego systemu i technologii związanych z fotowoltaiką, magazynami energii, pompami ciepła, jak i rynkiem elektromobilności.
To żebym ja to dobrze zrozumiał. Avrii to teraz będzie hurtownia fotowoltaiczna, ale Bruk-Bet Fotowoltaika zostaje dalej, czyli produkcja paneli fotowoltaicznych, zresztą tych, co mam u siebie, dobrze sobie radzą, wszystko jest w porządku, to zostaje dosłownie tak samo.
Tak. Bez zmian. To też była nasza intencja, aby uwypuklić te zakresy, które w grupie realizujemy, związane z odnawialnymi źródłami energii. Bruk-Bet jest producentem modułów fotowoltaicznych i działa pod marką Bruk-Bet Fotowoltaika z zakresu modułów fotowoltaicznych i tu nie ma żadnych zmian. Tym bardziej wskazuje to na wagę i rolę producenta. Natomiast AVRII jest generalnym punktem dystrybucji, jest też, nazwijmy to, integratorem pewnych rozwiązań skierowanych do rynku właśnie commercial, jak i residential.
Czyli tak, Bruk-Bet PV zapominamy.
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 Oficjalnie od 6 marca 2023 roku.
Czyli teraz na targi, że tak powiem, została to zainaugurowane.
Tak.
A co to jest Bruk-Bet Energia?
Bruk-Bet Energia jest to osobna spółka, która przede wszystkim skupia się na dużych projektach fotowoltaicznych. Również z zakresu technologii jest swoistym integratorem. Szczególnie pod uwagę i na celownik wzięliśmy sobie duże przemysłowe magazyny energii elektrycznej. Docelowo też pracujemy nad konceptem związanym z ofertą kompleksową, związaną również z sprzedażą energii elektrycznej, właśnie z zielonej energii.
Słuchajcie, serdecznie Was zapraszam na film, który kiedyś żeśmy z panią Edytą nagrywali w fabryce, bo tam jak są produkowane panele fotowoltaiczne, a jeszcze chciałbym zapytać o taką rzecz. Na co nastawiamy się w tym momencie, jeśli chodzi o fotowoltaikę?
Nastawiamy się przede wszystkim na falowniki hybrydowe, połączone właśnie z bateriami. Nastawiamy się również w tym właśnie sektorze przemysłowym, tak samo na magazyny w związku z pewną optymalizacją, obniżaniem kosztów energii elektrycznej w przedsiębiorstwach. Coraz większą wagę zyskują również stacje ładowania pojazdów. Nie jest to proces tak szybki jak chociażby montaż fotowoltaiki w przedsiębiorstwach, czy też zainteresowanie magazynami energii na rynku residential. Natomiast widzimy progres w tym zakresie.
Również cała infrastruktura związana właśnie z Smart City, jak chociażby carporty w naszej ofercie, które też cieszą się bardzo dużą popularnością.
Mhm.
Carport, który był w wersji pierwszej, też ewoluował. W tym roku na targach enex prezentujemy nową, ulepszoną wersję carportu Z2 dwustanowiskowego.
Bo widzę, że falowniki chyba też jakby zmieniły nazwę z Bebeko na Avrii, tak?
Tak.
I czy już mamy w ofercie hybrydowe falowniki, czy nie?
Nie, natomiast te falowniki hybrydowe również zostaną wprowadzone pod marką Avrisol. Natomiast tak, również nie tylko sama nazwa hurtowni została zmieniona, ale marka falowników Avrisol. Pod tą nazwą teraz będzie można spotkać produkty i polskie falowniki fotowoltaiczne w naszej ofercie. Co istotne, moduły Bebeko tutaj nie ma zmian, zostają w tej samej nazwie. No i oczywiście właśnie wspominane moduły marki premium produkowane w Tarnowie Bruk-Bet Fotowoltaika.
Okej, bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Jej!
Ty, co to jest? To jest
Prawdziwe złoto?
ten taki za milion subskrypcji na YouTubie, czy nie?
Nie, nie, nie. To jest za ciężką, wytężoną pracę, za 12 lat pracy, Waldku.
Aż 12 lat pracy.
12 lat produkcji. Do tego, żeby dojść do czegoś takiego, co widzisz za mną.
Okej, czyli to jest nagroda, złoty medal za
Za najlepszy produkt targów.
którym jest,
Moduł fotowoltaiczny Bruk-Betu o mocy 470 W na płytkach typu N-Type z wydłużoną gwarancją do 30 lat na uzysk, z obniżonym współczynnikiem temperaturowym mocy, ze zwiększonymi uzyskami.
co znaczy z obniżonym? Ja rozumiem, ale powiedz, bo jestem bardzo ciekawy.
Z polskiego na polski.
Tak.
Jak masz wysoką temperaturę, to moduły fotowoltaiczne obniżają swoją wydajność.
Mhm.
Ten moduł fotowoltaiczny, jego wydajność, znaczy ma większą produktywność, średnio około 20% w porównaniu z innymi modułami fotowoltaicznymi na płytkach typu P, czyli na płytkach typu PERC, dobrze nam znanych.
Mhm.
To jest inna technologia, inne podłoże. W strukturze krzemu dodany jest fosfor zamiast boru.
Okej. Ale faktycznie to zmienia.
Kosmiczna technologia.
No dobrze, ale czy to faktycznie tak zmienia tą sprawność?
Sprawność jest wynikową mocy z powierzchni. Zwiększa się sprawność jak najbardziej. Nie jest to bardzo zwiększona sprawność, ale wydajność, produktywność faktycznie zwiększa sporo.
Ile?
Procentowo, tak mniej więcej, ile to może być?
W ciepłe dni to jest około tych 20% więcej, ale oczywiście te ciepłe...
Okej. Czyli głównie walczymy o te upały.
Tak, Waldek, ale tych ciepłych dni nie mamy aż tyle, więc w skali całego roku myślę, że to będzie od około 5 do 10% więcej.
No ale 10% to też jest sporo, bo jeżeli z jednego kilowata paneli jesteśmy w stanie mniej więcej około 1000 kWh wyprodukować, no to stówka doleci z każdego. 10 kW instalacji i mamy 1000 kWh więcej, a 1000 kWh to dla niektórych złoty medal nam się przewrócił, ale spokojnie.
Oczywiście.
Poczekaj, zostaw.
Ale wytrzymał, wytrzymał.
Jest dobrze. Znaczek YouTube'a nam się przewróci.
Waldek, ciebie wpuścili.
To jest źle zrobione, to jest źle...
<laughs>
Jakie są wytrzymałe.
Cicho, bo my nagrywamy cały czas. Będziemy teraz trzymać.
Będziemy trzymać.
Bo to oczywiście się też pokaże, że nie...
Oczywiście.
Słuchaj, ta nagroda już chce jechać do domu, zawisnąć na ścianie i dlatego to się po prostu dzieje, dzieją się takie rzeczy. Wracając do tematu, dokładnie, czyli jesteśmy w granicach 10% zyskać, dokładnie.
Kolejna do kolekcji, żeby była jasność. Produktywności więcej. To jest też bardzo fajny moduł na małe dachy, czyli tam, gdzie potrzebujemy na dachu zmieścić większą ilość modułów, większą moc modułów fotowoltaicznych.
Ale on jest dłuższy trochę.
Tak, jest dłuższy, ale za to ma 470 W z powiedzmy dosyć kompaktowych wymiarów, bo to jest 1,92 m na 1,10 m.
Mhm. A normalny ma metr, no te takie powiedzmy w granicach 400 watów
Zależy, co patrzymy nad normalnością, bo wiesz co. To jest 1,72 m na 1,10 m około.
na metr 10.
1,10 m jest standardem szerokości, dlatego że płytka krzemowa, wielkość płytki krzemowej 182 mm nam determinuje jego szerokość, tylko walczymy sobie wtedy wysokością, no i właśnie mocą tych modułów fotowoltaicznych.
Dobra, i nie trzymam na razie, a tylko chcę po prostu pogratulować nagrody i dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Oczywiście poproszę o komentarze pod tym filmem i zapraszam na kolejne relacje z targów. Będzie jeszcze kilka ciekawych rozwiązań, które udało mi się w tym krótkim czasie złapać. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Cześć.